Dzień dobry, witajcie kochani o poranku. Zapraszam Was do naszej codziennej gimnastyki, do 5 rytuałów tybetańskich. Dzisiaj szybciutko, bo dzisiaj wcześnie rozpoczynam dzień, więc bez żadnych długich wstępów przypominam tylko o tym, że ćwiczymy 5 rytuałów każdego dnia, że jeżeli rozpoczynacie tę przygodę, to zacznijcie od 3 powtórzeń każdego z nich, żeby powoli ciało przyzwyczaić i wprowadzić w ten ruch i w tę energię, która się wytwarza. I co tydzień zwiększajcie sobie o 2, żeby dojść do pełnej liczby 21 przez kilka tygodni. Ważnym elementem jest to, żeby zwracać uwagę na ciało, bo tylko wtedy możemy wykonać każde ćwiczenie na miarę swoich możliwości, jeżeli wiemy i czujemy, na ile ciało nam w danym dniu pozwala. I w każdy dzień może to wyglądać inaczej. Także zachęcam do tego, żebyście bacznie obserwowali siebie, swoje ciało i swój oddech, bo oddech tutaj jest też bardzo ważny, jest narzędziem, które używamy i które stosujemy w ciągu całego dnia. I jeszcze woda. Popijamy wodę, a to po to, żeby wyrobić w sobie nawyk picia wody w ciągu całego dnia małymi łyczkami, nie całymi litrami i nie całymi kubkami, tylko małymi łyczkami po to, żeby nawadniać nasz organizm. I przechodzimy już do naszej gimnastyki. Zaczynamy od tego, że oczyszczamy głowę ze wszystkich negatywnych myśli i dzisiaj wprowadzamy myśl: moją świadomość wyrażam poprzez moje ciało. Moją świadomość wyrażam poprzez moje ciało i z tą myślą rozpoczynamy od oddychania. Zapraszam. Stań wygodnie, rozstaw nogi na szerokość bioder, wyciągnij sylwetkę w górę, odblokuj kolana, przenieś ciężar ciała lekko do przodu, połóż dłonie na brzuchu i rozpoczynamy oddychanie, wciągając powietrze nosem. Uruchom mięśnie brzucha tak, żeby wtłoczyć to powietrze głęboko. Chwilę wytrzymaj i powoli, rozluźniając mięśnie ustami, wypuść powietrze. I tak licząc do 5 wdech, brzuch napełnia się jak balonik i do 5 wydech. Powoli oddychamy, przyzwyczajając się do tego rytuału. Cały czas oddychając, przechodzimy do pierwszego rytuału. Złóż dłonie na wysokości klatki piersiowej, skup wzrok na jednym punkcie naprzeciwko siebie. Będziemy obracać się w prawo i żeby nie zakręciło się w głowie, to wzrok pozostaje na tym jednym punkcie aż do momentu, kiedy ciało już maksymalnie się obróci i dopiero wtedy najpierw obraca się głowa, a za nią podąża ciało. Rozłóż szeroko ręce, przytrzymaj sylwetkę mięśniami brzucha, opuść łopatki, ramiona w dół i zaczynamy wirowanie.
Oddychając z uśmiechem wykonaj tyle obrotów, ile możesz i w swoim tempie, a ja wykonuję ich 21. Zatrzymaj się, stań w pozycji wyjściowej, skup wzrok na czubkach palców, oddychaj do brzucha. I jak wirowanie w głowie ustanie, to połóż się do drugiego rytuału na plecach. Ręce leżą swobodnie wzdłuż ciała, kręgosłup przyklejony jak największą powierzchnią do maty, palce stóp zadarte do góry, tak żeby pięty uniosły się nad podłogę. I na wdech unieś głowę, pociągnij palcami nogi w górę, starając się, żeby były proste w kolanach, a z wydechem odłóż i nogi, i głowę. Wdech i wydech. 3. Zamknij oczy i skup się na ciele. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21.
Rozluźnij. Przewróć się na bok. Powoli podnieś i uklęknij do trzeciego rytuału. Rozstaw nogi na szerokość bioder, oprzyj palce stóp o matę, wyciągnij sylwetkę w górę, oprzyj dłonie o pośladki, głowę opuść w dół. Na wdech unieś głowę, wypchnij klatkę piersiową w przód, ściągając łopatki i odchyl głowę do tyłu. Na tyle, na ile jest to komfortowe dla Ciebie, a z wydechem wróć do pozycji wyjściowej. Wdech i wydech. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Moją świadomość wyrażam poprzez moje ciało. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Pokręć głową, żeby rozluźnić kark. W jedną stronę, w drugą. Poruszaj ramionami. I usiądź do czwartego rytuału. Rozstaw nogi na szerokość bioder, w miarę możliwości wyprostuj kolana, wyciągnij sylwetkę w górę, oprzyj dłonie o matę przy biodrach, kierując łokcie na zewnątrz, głowę opuść w dół. I na wdech unieś głowę, wypchnij biodra w górę, a głowa jest przedłużeniem kręgosłupa. Z wydechem wróć do pozycji wyjściowej. Wdech i wydech. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Moją świadomość wyrażam poprzez moje ciało. 18, 19, 20, 21. Usiądź swobodnie, strzepnij dłonie, żeby rozluźnić nadgarstki. Weź głęboki wdech, wydech, zapleć palce i pokręć nadgarstkami w przód i w tył. I do piątego rytuału połóż się na brzuchu. Rozstaw nogi na szerokość bioder, oprzyj palce stóp o matę. Ręce możesz oprzeć na łokciach w prostszej wersji ćwiczenia, w wersji oryginalnej oprzyj dłonie o matę przy klatce piersiowej, unieś głowę, podnieś ciało w górę i na wdech wypchnij pośladki. Skieruj łokcie na zewnątrz, broda dąży do mostka, kolana są lekko ugięte i dociskaj pięty do maty. A z wydechem przejdź do pozycji z głową w górze. Wdech i wydech. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Moją świadomość wyrażam poprzez moje ciało. 16, 17, 18, 19, 20, 21. Z wydechem uklęknij, usiądź pośladkami na piętach, rozszerz kolana, wyciągnij ramiona daleko do przodu, oprzyj czoło o matę, oddychaj do brzucha i wciągaj mięśnie dna miednicy pod siebie. Powoli się podnieś, popij wodę i do ćwiczenia dodatkowego połóż się na plecach. Nogi pozostają ugięte w kolanach, odstawione mniej więcej o krok od pośladków. Ręce leżą swobodnie wzdłuż ciała, unieś do góry miednicę, zablokuj ją na jednym poziomie, postaw stopy na palcach i będziemy otwierać kolana i zamykać. Wdech i wydech. Wykonuj to ćwiczenie w swoim tempie. Opuść miednicę w dół, poruszaj nią na boki, żeby rozluźnić odcinek lędźwiowy i krzyżowy kręgosłupa. Przewróć się na bok, podnieś, popij wodę i połóż na brzuchu do deski. Rozstaw nogi na szerokość bioder, oprzyj palce stóp o matę, ręce oprzyj na łokciach. Nastawiam czas na 1 minutkę. Pozostań w pozycji deski tak długo, jak długo dasz radę. I zaczynamy. Unieś ciało w górę, zawiń kość ogonową pod siebie, wyprostuj plecy, zaciśnij pośladki. Głowa jest przedłużeniem kręgosłupa. Mięśnie brzucha trzymają sylwetkę. Oddychaj i uśmiechaj się.
5, 4, 3, 2, 1 i rozluźnij. Połóż się wygodnie, pozwól ciału się zrelaksować. Zamknij oczy, oddychaj do brzucha i kolejno rozluźniaj najpierw stopy, następnie łydki, uda, pośladki, brzuch. Rozluźnij odcinek lędźwiowy kręgosłupa, plecy, barki, ręce, kark, głowę. Rozluźnij mięśnie czoła, puść swobodnie szczękę i pozwól opaść policzkom. Podziękuj sobie za dzisiejszą gimnastykę. Uśmiechnij się do siebie. Wyślij w świat swoją dobrą energię i przyjmij tę, która do ciebie wraca. Powoli otwórz oczy, zacznij poruszać całym ciałem. Podnieś się, popij wodę.
I gimnastyka za nami. Dziękuję Wam bardzo za wspólne ćwiczenia, dziękuję za Wasze łapki w górę, za to, że jesteście, za wszystkie komentarze. Życzę Wam pięknego, pełnego energii dnia i widzimy się jutro, nie, bo jutro jest święto, w piątek o poranku. Do zobaczenia. Pa!